Polska do boju!
A któż i warkocz wywinie, niech i wywinie burmała, babcia go bardzo kochała. W malinach
Ty, pani, pani, pani Janko, gdzie to pan, pani się ten kuc przemieścił się z tyłu naprzód?
chodzi, chodzi burmała i płacze.
Co to to się zrobiło? To jakieś, jakieś paranormalne zjawisko się tu zdarzyło.
A patrz tam. Chodzi burmała i płacze. Widać?
No?
Mm. Ja powiem ci, że...
Już się, babciu, nie zobaczę. Już się, babciu, nie zobaczę. Ileż...
O kurwa.
Moja droga, ja cię kocham.
Wczoraj.
Wczoraj jechałem nią i no przeszła pani krowa i przejechałem ją.
A, no, a ja mam, co mam, a ja mam, co mam.
Chciałem, chciałem,
I chuju mam.
chciałem grzecznie ją przeprosić i ucałować ją, a ona w ryk, a ja już myk.
No, ja to...
Myślałem, że to byk.
Byk jak chuj.
Ale...
Byk jak chuj.
Jak gieroj.
A był, to był,
Tak?
Bycor gieroj z siebie jest.
byk był jak chuj.
Oj, co to? Nie wyrzucaj. Kurwa, jeszcze piwo to.
Co?
Ej, jak się burza zerwała,
Dawaj czernik.
pieron strzelił leszczynę, Kasia na Jasia krzyczała, ratuje Janku bogin.
No. No i, i, dobra. Tego chuja babka płacze.
A
Tego chuja babka płacze.
to nie wiem.
Nie pierdolę.
Raz.
Kurwa. No nie.
Kasia na Jasia krzyczała, ratuj Janku boginę.
No dawaj tu. Szybko.
Oj, nie zginiesz, nie zginiesz, oj, nie zginiesz, nie Boże.
To dawaj. Piękny chuj.
Nie, ładnie się zabawili.
<laughs> No.
A co?
Przy niedzieli.
Co mi się zabawili?
Przy niedzieli. To. Mamo, ach, mamo, ma droga, czemu ty zostawiasz mnie?
A ja pięknie.
Tyś mnie wychowała, tyś mnie kołysała, a dzisiaj tyś mnie wychowała.
Tak, nie wylaj. Wytawa. Hej, hej, odpierdalam od ciebie.
<laughs> On jest artysta przecież.
Takie numery.
To jest kurwa artysta.
Ojej. Ale zobacz, jak ładnie. Jak ładnie wyglądał w tym.
Tato, ach, tato mój drogi,
No jak modelka, no to może teraz na Miss Polonie iść.
Ale to jest model jest.
To jest model.
czemu ty opuszczasz mnie?
Tak, a czemu?
Ty żeś nad koły.
Już idziemy.
Chodźcie, chodźcie, towarzysz.
No.
I dawaj.
Umarła babka w Modlinie, a którzy warkość wywinie, niech i wywinie ból mała, babcia go bardzo kochała.
Kochała.
Chodzi ból mała i płacze, już się babciu nie zobaczę.
I, i,
Co tam?
i. Co?
Już się babciu nie zobaczę, jedzie straż ogniowa, trąbka gra.
E, tu się nie pobija ani nic.
Do remizy kilometry dwa.
No.
Przyjechali już tam przy pożarze, hej. Każdy strażak swoją minę ma.
No.
Polska do boju!